Ponad dziesięć tysięcy złotych netto, to znaczy już po wypłaceniu pensji niepełnosprawnemu pracownikowi, będzie mógł oszczędzić przedsiębiorca, który płaci kary na PFRON. Tak, tak, jeżeli zatrudni osobę z poczwórnym odpisem na PFRON. dziesięć tysięcy złotych co miesiąc zostaje w kieszeni yy, takiemu sprytnemu przedsiębiorcy. To daje rocznie ile? dwanaście, sto dwadzieścia tysięcy. Skąd to się wzięło? Pokusiłem się o obliczenia, ponieważ ma być ustalona nowa, nowy poziom płacy minimalnej w dwa tysiące dwudziestym szóstym. I on ma wynosić, wariant umiarkowany, ma on wynosić cztery tysiące dziewięćset złotych. Wariant minimalny ma być cztery tysiące osiemset, taki optymistyczny pięć tysięcy z delikatnym haczykiem, więc wziąłem wypośrodkowany. I teraz obliczyłem sobie za pięć lat średni roczny wzrost wynagrodzenia w okresie od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ kara na PFRON wzrasta wraz ze wzrostem średniego wynagrodzenia. I słuchajcie, za te pięć lat wychodzi mi w średni wzrost około dwanaście przecinek dwa procent. Ok. Czyli obecnie odpis z tytułu zatrudnienia czterokrotnej y, osoby niepełnosprawnej z czterokrotnym odpisem na PFRON wynosi czternaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa. Y, powiększamy ją o dwanaście procent i wynosi ona szesnaście tysięcy trzysta. Odejmujemy od tego koszty pracodawcy przy zapewnieniu niepełnosprawnej osoby z niepełnosprawnością przy cztery tysiące dziewięćset złotych wynoszą one pięć tysięcy dziewięćset złotych. I odejmujemy, odejmujemy to i kwota netto, jeszcze raz mówię, po wypłaceniu pensji minimalnej osobie z niepełnosprawnością wynosi dziesięć tysięcy czterysta złotych. Niech będzie to dziesięć tysięcy. Przygotujcie się, pracodawcy, na, na wielkie oszczędności. Nie bójcie się zatrudniać osób z niepełnosprawnościami. One czekają, wszyscy na tym skorzystamy. Będę wdzięczny za wasze komentarze i uwagi. Ponad dziesięć tysięcy. Opłaca się zatrudniać osoby z niepełnosprawnościami, ponieważ i mają niesamowitą wiedzę, mogą pracować zdalnie, czy nie musicie się martwić o dostosowanie jego miejsca pracy, ponieważ pracuje sobie w domu. Macie jeszcze korzyści finansowe, potężne, niepełnosprawni, jeżeli rekruter zrekrutuje również ja, no i wy, przedsiębiorcy. No i jeszcze korzyści wizerunkowe. No nic, tylko zatrudniać. No niech mi ktoś powie, że się nie opłaca zatrudniać osób z niepełnosprawnościami.